Dawno, dawno temu był świat Minecrafta. Byli w nim minecraftowi ludzie, minecraftowe zwierzęta, minecraftowe jedzenie. Niestety ten świat został wchłonięty przez komputer. Dzisiaj na miejsce tego świata jest kompletnie coś innego. Brzeszcze, małe miasteczko położone na Małopolsce. Teraz jest w nim skatepark, park, ale takich rzeczy kiedyś nie było. Chciałbym wam pokazać państwu, jak to kiedyś wyglądało. No ale niestety nie mogę.
Ej!
Co?
Chciałbyś zobaczyć, jak było kiedyś?
No jasne, że chciałbym. Ty, fajny ten twój wehikuł czasu.